Marka Smile przedstawia rewolucyjne silikonowe pojemniki do przechowywania i przenoszenia żywności oraz gotowych posiłków. W bogatej gamie kolorów, rozmiarów i kształtów. Wszystkie pojemniki są składane, zajmują dwa razy mniej miejsca po złożeniu. Wygodne i bezpieczne, prosto z zamrażalnika do piekarnika, odporne na działanie temperatury od minus 40 do 230 stopni Celsjusza. Można używać w kuchence mikrofalowej. Mycie w zmywarce bez żadnych obaw. Silikon to materiał całkowicie czysty chemicznie i bezpieczny w kontakcie z żywnością. Nie wpływa na zapach i smak przechowywanych potraw. Nie przenika ich zapachem. Jest niezwykle trwały, nie pęka, jest elastyczny, pozwala się deformować i wraca do pierwotnego kształtu. Rewolucyjne pojemniki do przechowywania i przenoszenia żywności Smile od TV Okazje. TV Okazje wraz z marką Smile oferują produkty do codziennych prac domowych. Tworzywa, z których zostały wykonane, gwarantują ich długowieczne i bezpieczne użytkowanie. Korzystając z produktów Smile, docenimy ich proste, ale skuteczne rozwiązania. Smile to barwne, eleganckie i ciekawe akcesoria, na które zasługuje współczesny dom. Zestaw Big to 4 składane silikonowe przezroczyste pojemniki o pojemności 1500 ml oraz 800 ml. Pojemniki można używać w kuchence mikrofalowej oraz myć w zmywarce. Pojemniki są idealne do przechowywania i przenoszenia żywności. Sprawdź całą ofertę marki Smile na stronie internetowej www.tvokazje.pl w zakładce Smile. Wszystkie pojemniki są składane, zajmują dwa razy mniej miejsca po złożeniu, wygodne i bezpieczne, prosto z zamrażalnika do piekarnika, odporne na działanie temperatury od minus 40 do 230 stopni Celsjusza. Zestaw Small to dwa składane silikonowe przezroczyste pojemniki. Korzystając z produktów Smile, docenimy ich proste, ale skuteczne rozwiązania. Smile to barwne, eleganckie i ciekawe akcesoria, na które zasługuje współczesny dom. Pojemniki są idealne do przechowywania i przenoszenia żywności. Tworzywa, z których zostały wykonane, gwarantują ich długowieczne i bezpieczne użytkowanie. Sprawdź całą ofertę marki Smile na stronie internetowej www.tvokazje w zakładce Smile. Marka Smile przedstawia rewolucyjne silikonowe pojemniki do przechowywania i przenoszenia żywności oraz gotowych posiłków. Wygodne i bezpieczne, prosto z zamrażalnika do piekarnika, odporne na działanie temperatury od minus 40 do 230 stopni Celsjusza. Można używać w kuchence mikrofalowej. Mycie w zmywarce bez żadnych obaw. Silikon to materiał całkowicie czysty chemicznie i bezpieczny w kontakcie z żywnością. Nie wpływa na zapach i smak przechowywanych potraw. Nie przenika ich zapachem. Jest niezwykle trwały, nie pęka, jest elastyczny, pozwala się deformować i wraca do pierwotnego kształtu. Rewolucyjne pojemniki do przechowywania i przenoszenia żywności Smile od TV Okazje.